Witam. Chciałbym Wam przedstawić suche markery, których używam na co dzień. Zapraszam. Zacznę od najstarszego z markerów, którego używam. Jest to marker PICA Dry. Używam go około roku czasu. Z wad, które posiada, to to, że wyrabia się gniazdo w obudowie od trzymania markera. Ten marker nie trzyma się zbyt dobrze. W momencie, kiedy wykonujemy jakieś prace na ukucku i pozycja markera się przechyla, to podczas pracy często jest tak, że on po prostu wypada. To jest jedna dość duża wada. Kolejną wadą jest oszczytko w obudowie na dole, od spodniej części. W momencie, kiedy macie wsadzony marker w spodnie, chcecie go naostrzyć, potrzebujecie dwóch rąk. Jedną, żeby obrócić obudowę i drugą, żeby naostrzyć marker. To jest, to jest wada, bo trzeba użyć dwóch rąk do naostrzenia ołówka. Kolejną wadą jest to, że możecie używać praktycznie tylko grafitowego wkładu. Gdy włożycie wkład kolorowy, który jest bardziej woskowy, zaklei się tutaj mechanizm przesuwania rysika i nie będziecie w stanie go wysunąć. Przy grafitowym to działa pod warunkiem, że rysik nie jest złamany. Jeśli rysik jest cały, to wkład się wysuwa. Przy grafitowym działa, przy kolorowych nie działa. Drugi marker, którego używam, LYRA. LYRA Dry. Ten marker ma z wad to, że jest dość gruby w tym miejscu. Z gadżetów ma diodę, która pomaga rysować gdzieś w jakichś zacienionych miejscach. Z zalet. Oszczytko jest w obudowie u góry, więc gdy jest obudowa wsunięta w spodnie, bez problemu jedną ręką kręcicie sobie i ostrzycie wasz suchy marker. Wada ta sama co w PICA Dry. Gdy włożycie wkład kolorowy, ten taki bardziej woskowy, on się po prostu zatnie. Chwilę popracuje, ale zatnie się i jest koniec. Także trzeba go teraz rozebrać, wyczyścić, jest nie do użytku.
Trzeci i ostatni z suchych markerów, których używam, jest to również produkt LYRA Dry. Ten jest najtańszy z tych wszystkich, kosztuje około trzydzieści złotych i moim zdaniem póki co jest najlepszy. Można by powiedzieć, że wadą jest to, że nie ma oszczytka w obudowie, ale zaraz przejdę do tego, dlaczego to nie jest wadą, a zaletą. W tym markerze mam wsadzony kolorowy wkład. Marker jest zbudowany w ten sposób, że wkład jest wsadzony tutaj, tego na pewno nie będzie widać, i jest po prostu wysuwany manualnie. W przypadku PICA i tej drugiej Lyry jest tutaj mechanizm, który działa jak w ołówkach automatycznych. Poprzez wciskanie tutaj spustu jest mechanizm, który się rozszerza i zwęża i wysuwa nam rysik. Tutaj nie ma czegoś takiego. Tu jest po prostu otwór w ołówku, jest wkład, jest zamontowany z tą końcówką. Wysuwamy, chowamy i nam się tutaj nic nie zacina. Bardzo dobra opcja do kolorowych wkładów. A teraz dlaczego oszczytko w obudowie, a właściwie jego brak, nie jest wadą, tylko zaletą? Dlatego, że oszczytko jest w tym miejscu. Możecie sobie zawsze naostrzyć wasz marker, nawet gdy nie macie przy sobie obudowy. Także tą opcję polecam z czystym sumieniem. Raz, że koszt jest najniższy. Dwa, że wsadzicie tutaj każdy wkład. I trzy, że nie trzeba go oczyścić. To wszystko.